Tak wyglądamy w poniedziałek. Niestety to jest tak słaby internet, że ja nic nie jestem w stanie tu wrzucić i live'a nie zrobię. Wobec tego takie krótkie filmy w środę albo w czwartek wam wrzucę. Już nie wiem, nawet, nawet nie wiem kiedy. Na razie pokazuję, jak wyglądamy w poniedziałek. O, tu już się rozstawia, rozstawia się rodpod. Uuu, graciarnia straszna, ale to normalne. Uuu. I zaraz będziemy wywozić zestawiki. Jeszcze pójdę tylko do Radka, Radka pokażę, bo Radek z nami jest. Widzicie ten film kilka dni po tym, jak zostało to zrealizowane, nagrane, jak się wydarzyło. My już wiemy, co się wydarzyło, wy jeszcze nie wiecie. I się jeszcze na razie nie dowiecie. Ale wrzucam te filmy, żeby pokazać, że jesteśmy na karpiach. Niestety Radziu jest tak kiepski internet, że tylko nagrywam takie krótkie wstawki.
A, jak ostatnio.
I tak, tak jak ostatnio. I wrzucę to po powrocie, nie? No Radziu się tutaj już też.
Dzień dobry, witam Państwa.
Dzień, dzień dobry, dzień dobry. E, się, się robi.
Się robi się.
A co tam się robi?
Się robi.
Jakieś zestawy znowu. O, jakieś kurde kolorowe, kolorowe, kolorowe popatrz.
Czodek i popapik w otoczce. Na grubo!
Na grubo!
dwadzieścia dwa na grubo.
A jak zwykle.
Jak zwykle.
Hm, jak zwykle na grubo. W takich okolicznościach przyrody jesteśmy dzisiaj. Tak tu jest. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o taki krótki meldunek z nadwody. Meldunek, który się ukaże, tak jak mówiłem, nieco później niż, niż rzeczywistość. Ale oj, ale to tak musi być. Karpiówki już się gotują, to znaczy przygotowują się. Gotują się, przygotowują się. E, marker, nie wiem czy widać, jeden już wy, wywieziony, drugich, drugiego nie widać, trzeciego też nie widać, ale ta już robota jest skończona. Słuchajcie, moi drodzy, nie wiem e, na tę chwilę jaka, jaki jest wynik, e, ile żeśmy dostali od jeziora e, do zera, czy tam coś wyłowiliśmy. E, w momencie, kiedy będę wrzucał ten film, to ja już będę wiedział, jaki jest wynik. A wy jeszcze nie. Chyba nie. Chyba że będzie coś naprawdę rewelacyjnego i będzie się trzeba tym pochwalić. Ale jest problem, mamy słaby internet. Tam na górze, widzicie górę, tam na górze ten internet działa, no ale to trzeba by było tam cały czas latać na, na górę, żeby, żeby coś wrzucić do, do sieci. Nie wiem, czy będę miał na tyle czasu mm, i determinacji, żeby to robić. Na razie nagrywam te filmy takie krótkie i będę je starał się środa, czwartek wrzucić do internetu, żebyście wiedzieli, co tutaj się dzieje, co się wydarzyło. To na tę chwilę wszystko, bo ja muszę szykować zestawy. Pozdrawiam, cześć.